Zarządzanie przedszkolem lub żłobkiem to skomplikowane zadanie. Wymaga nie tylko świetnej komunikacji z rodzicami, dobrego podejścia do dzieci i smykałki do ludzi. To także mnóstwo papierów, telefonów, organizacji, a także zarządzania finansami. SmartKit pomoże Ci we wszystkich tych aspektach. To bezpieczna platforma online, która wspiera Ciebie, rodziców i nauczycieli na każdym kroku. Dzięki niej rozliczysz się z rodzicami w szybki i transparentny sposób. Zawczasu dowiesz się o nieobecnościach i wybranych posiłkach, a także poinformujesz rodziców o ewentualnych problemach. SmartKit pozwoli Ci zaoszczędzić czas za pomocą automatycznych zamówień diet i posiłków, wysyłania wcześniej przygotowanych wiadomości oraz tworzenia grafików pracy. Nie musisz pamiętać o urlopach, terminach niezbędnych szkoleń oraz kończących się umowach. SmartKit zrobi to za Ciebie. Zarządzaj dokumentami, planem zajęć, kadrą oraz budżetem łatwiej niż kiedykolwiek. Przenieś swoje przedszkole lub żłobek na kolejny poziom. Wejdź na w w w kropka smartkit kropka p l i przetestuj go za darmo.